Sprawa Janka. Dlaczego ja tak to odłożyłem na koniec? Dlatego, że oni 20 lat szukali go przez Międzynarodowy Czerwony Krzyż. Bo jak po tym liście, że będzie miał tą wielką akcję, już nic nie przyszło, to czekali. No i z Czerwonego Krzyża się nie doczekali. Ale gdzieś tak mniej więcej jak ten brat Szymek już wyszedł z więzienia, potem pojechał tam na zachód, to gdzieś w latach 60., to parę lat później było, pewnej niedzieli przez góry od Brennej przyszedł mężczyzna 40-50-letni. Pytał się, czy tu mieszkają Pawlikowie, czy są rodziną takiego Janka. Poopisywał tak. No, przyszedłem wam przekazać smutną wiadomość, którą obiecałem mojemu koledze, a on obiecał mnie, że który z nas przeżyje, to pójdzie i przekaże rodzinie. Ten Janek na tym grobie, który po wojnie zaraz, w 1945 roku tam urządzono na miejscowości Chechło, przez dwa CH się pisze, na północ od Olkusza, to jest taka wieś. Ludzie wiedzieli o tej akcji, bo to były takie okolice, w których ludność cała współpracowała z partyzantami. I po prostu oni przebywali bardzo często na kwaterach w domach. I po tej akcji, tej wielkiej, którą on zapowiadał, też odpoczywali w domach. I ten kolega prawdopodobnie trzymał wartę na strychu, miał deskę odsuniętą gonta chyba w dachu i zauważył, że Niemcy się zbliżają. Wystrzelił, ale jakiś tam snajper go trafił i on spadł niżej, bo on stał na jakimś takim podwyższeniu, a tam było bardzo dużo siana, słomy. Ta deska się chyba zasłoniła i być może, że ten, co strzelał do niego, nie zauważył czy coś. I Niemcy penetrowali cały ten teren, potem nie znaleźli go. Ranny się tam pod tą słomą po prostu ukrył, przeżył. Natomiast mieszkańcy z tego domu i okolicznych, których Niemcy nie zabili, bo w tej obławie zginęło wielu. Potem poobchodzili, pooglądali, czy gdzieś któryś leży, żeby no zapamiętać, kto to jest, nie? Tego Janka znaleziono w ziemniakach. Ten kolega mu tam, ten sąsiad mu tam przykrył twarz czapką, bo widział, że już jest Nieżywy. Poznali go bardzo łatwo, zapamiętali, bo miał tą bujną strasznie fryzurę, takie te sterczące włosy. Ale wiedzieli tylko o nim tyle, że jest to kapral Szczur. On sobie wymyślił pseudonim, już wam chyba mówiłem. On to temu koledze tłumaczył. Szyczy to 4 litery z Szczyrk, a ur to urodzony.
Tak.
Żeby było łatwo rozszyfrować. Urodzony w Szczyrku.
Tak.
A ten kolega miał pseudonim Hardy. I on już wiedział o tym wszystkim tam, o tym pochówku, bo przeżył, ale tak jakoś się mu życie układało, nie wiadomo co. Dopiero w 60. latach dostał wczasy w Brennej, jakieś zakładowe. Przyjechał i mówi, no muszę ten obowiązek spełnić.
Mhm.
I ja wam chciałem powiedzieć, opowiedział wszystko, co jest, dał im wszystkie namiary, do kogo mają się udać. Mamy tu takie zdjęcie, gdzie modlą się przy tym grobie. Mamy też takie zdjęcie chyba z odsłonięcia tego pomnika. Pełno takich panów smętnych w gabardynowych płaszczach i garniturach. To wiadomo, że to są urzędnicy. Oni dostali to zdjęcie odsłonięcia, bo najpierw to był grób ziemny z krzyżem brzozowym, tak jak u partyzantów. W każdym razie widzicie takie szyfrowanie partyzanckie. Czasem wychodzi na dobre, a czasem na złe. No bo tylko tyle o nim wiedzieli. Ten kolega tylko wiedział, ale oni sobie przysięgli, że no, ten Janek też wiedział o nim, że on jest z Czorsztyna, czy gdzieś tam. Nie wiem, czy nie pomyliłem nazwy. Jak pomyliłem, to przepraszam. No i taka była historia Janka. Jeden po prostu zginął jeszcze jako partyzant akowski, Janek, no a Szymon już był no, proakowski, ale tak naprawdę to z NSZ-u. No, Szymon miał to szczęście, że przeżył. Bo jak już się udało w Służbie Bezpieczeństwa rozpracować i aresztować większość tych żołnierzy, to potem troszkę złagodnieli już i wyciągnęli od nich co mogli, psychicznie i fizycznie zmaglowali. Nie będę wam opisywał tortur, jakie robiono temu panu sierżantowi, bo to sadzano go na godziny, na dokładnie tak nie powiem, na nodze od taboreta. Wyobraźcie sobie, co mężczyźnie się stanie, jak musi siedzieć na nodze od taboreta przez ileś godzin.
No zresztą to, co powiedział Pilecki, Oświęcim to był igraszkę.
No i po prostu wykończyli człowieka. Mimo to, jak on wrócił, to on jeszcze coś próbował robić z młodzieżą, przedstawienia przygotowywali. Więc to był taki człowiek z powołania. Po prostu. No i jedną jeszcze taką jakby na zakończenie myśl chciałem powiedzieć, że W historii PRL-owskiej było powiedziane, że akowcy, winowcy, NSZ-owcy to byli obszarnicy, szlachta, posiadacze ziemscy, ludzi bogaci. Im chodziło o to, żeby odrodzić Polskę taką, jak była przed wojną, no i dalej wyzyskiwać ludzi. To nie wiem, czy znacie taką wersję, czy nie, ale tak było. Taka była wersja oficjalna PRL-owskiej historii. A tymczasem większość tych żołnierzy, którzy u nas są zapisani w monografii i w tych książkach kolejnych, to byli ludzie albo z rolników, albo z robotników pochodzący, ale wychowani na tradycjach takich chrześcijańskich i takich uczciwych, że jak se coś nie zarobisz własnymi rękami, to to nie jest twoje.
Bogobojni.
Tak. Mhm.
I mimo, że to byli ludzie prości, ale był jeszcze drugi argument, który po prostu przekonywał ich do tego, że nie należy po prostu spodziewać się po władzy ludowej, po bolszewikach czegoś dobrego. Pan Pawlik był, jak wam mówiłem, na wojnie bolszewickiej i przyjrzał się tam panującym obyczajom, a na przykład pana Walczaka, tego muzykanta, znowu ojciec był jeńcem, dostał się do niewoli i do Kijowa został wzięty do sprzątania zastrzelonych obszarników rosyjskich, których za byle co rozstrzeliwano na ulicy. I on widział po prostu na co dzień, że szła na przykład elegancko ubrana pani do sklepu gdzieś tam, bo tam jakieś tam jeszcze były, to duże miasto. A za chwilę tam gdzieś wyszli jacyś panowie i na ulicy ją zastrzelili, a oni te trupy sprzątali jako jeńcy, tą najgorszą robotę robili. Jak przyjechał do domu, to nie tylko opowiedział to oczywiście swoim dzieciom, synów miał chyba kilku i córki, ale całej rodzinie, że po bolszewikach się nie ma spodziewać co dobrego. I ci ludzie, którzy mieli jakikolwiek kontakt, to wiedzieli, że to nic dobrego z tym nie przyjdzie. W każdym razie ten mit w przypadku jeżeli akowskich i NZ-owskich partyzantów szczyrkowskich, że to byli jacyś poplecznicy obszarników i tak dalej, oczywiście odpada. To byli ludzie po prostu wychowani na dobrych, patriotycznych tradycjach, no i też głęboko wierzący, bo jakbym jeszcze, mógłbym wam jeszcze opowiadać, na przykład dowód przedstawić, jak Jak na przykład człowiek uciekł z partyzantki, właśnie z powodu poglądów religijnych, bo się mu nie podobały metody, jakie stosują partyzanci, a które muszą stosować, żeby przeżyć. Uciekł.
Mhm.
Uciekł, ukrywał się i to wspominałem wam już o tym, ale nie będę mówił ani o nazwisku, nic. Uciekł, tylko po prostu w sposób mądry uciekł. To znaczy, jak był wyznaczony na patrol czy na wartę, już więcej nie wrócił. Żona mu pomagała, polował. Jak była burza, mówiłem wam, żeby nie było słychać wystrzału i przeżył, ukrywając się przed swoimi i przed Niemcami. A był drugi taki, tu w Szczyrku z kolei, który jak już zaczęli, no już władza wygrała, to już właściwie się żywot partyzanckich oddziałów powoli kończył, a miał małe dziecko w domu.
Jezus.
Nie walczyli już w zasadzie, nie bardzo wiedzieli już, co będą robić. Powiedział do kolegów, wiecie co, ja bym już poszedł do chałupy. Dziecko mam małe i to... No i oni pokiwali głowami, no to sobie idź. Ale dowódca kiwnął głową na drugiego, mówi, on cię odprowadzi kawałek, żeby się tam nie zgubił.
I odprowadził.
Już nie dożył.
No, odprowadził go na wieczny spoczynek, bo takie jest prawo wojny partyzanckiej. Jak złożyłeś przysięgę, a chcesz uciec, to jesteś dezerter. I ten człowiek, nie wiem, czy odnaleźli jego ciało, bo prawdopodobnie w lesie go ci koledzy gdzieś zakopali. Pamiętam tylko to jego dziecko, córkę, nie żyje już. To była bardzo ładna dziewczyna, starsza ode mnie, ale miała puste oczy.
Czemu puste?
Co to znaczy?
Jak to rozumiem?
Z tęsknoty za ojcem?
Nie było w tych oczach
Życia.
Radości.
życia. Jak się patrzyło na nią, to tak jakby człowiek patrzył gdzieś tam na przestrzał przez nią.
Mhm. Mhm.
Ona była bardzo towarzyska, fajna, opowiadała fajnie, ale ja nie pamiętam, żeby ona się kiedyś uśmiechnęła.
No widzicie.
Takie po prostu,
No.
no bo wypominali potem, no wypominali po prostu też potem tej rodzinie tam, bo to zawsze ludzie są niestety no różni, że jakieś tam w szeptaniu gdzieś tam o niej mówili tak, a w oczy inaczej.
Może coś słyszała takiego i po prostu załamała się.
No to i ta wdowa i ta córka.
Bezlitośnie oczywiście. No.
Może nie ze złośliwości, ale wszystko to mówię dlaczego? Dlatego, żeby wiedzieć, Jak straszne było życie tych ludzi. Gdyby był poszedł normalnie do lasu i nie przyszedł, to prawdopodobnie by przeżył, chociaż to było tu blisko, oni się ukrywali tu blisko, być może żeby go byli znaleźli.
Jak? Wszystko jest jakby.
Dlaczego? Bali się, że jak go złapią, bo
Tak, że ich wyda.
Wyda, tak.
słuchajcie, no Niemcy, a potem ubecy wiedzieli wszystko. Ormowców było pełno takich, co śledzili. Chłopa nie było przez całą wojnę w domu. Po wojnie przez pierwsze lata go nie było w domu.
Tak.
Jakby się nagle pojawił, no to pierwszy złośliwy, że przyszedł z
To wiadomo, skąd przyszedł.
No,
lasu.
No jasne.
no.
No i jakby go złapali, to nie wiadomo, może by wytrzymał, a może by wsypał tam tych resztę.
A może nie. Tak.
No i to jest po prostu, no to jest straszne, ale przed podjęciem takiej decyzji właśnie udziału w konspiracji czy gdzieś, no to się trzeba ciężko po prostu zastanowić.
Tak.
No i tak to właśnie, młody Piłsudski.
A z drugiej strony trzeba wiedzieć, co człowieka w takiej sytuacji czeka, jakie to jest straszne poświęcenie. Każdy z nich, co walczył, to oddał życie, oddał zdrowie. Obojętne, czy był komunistą, niekomunistą, czy był wierzący, czy niewierzący, ale każdy poniósł ofiarę, a wielu z nich śmierć. A potem szli dwoma czy trzema drogami do wolnej Polski, tak? A potem szli naprzeciw sobie.
No właśnie.
I jeden kolega, który czasem się znali sprzed wojny, drugiego gonił po lesie. I strzelał do niego i tak jak wspominałem u Szymka, wydał. Wydał kolegę, bo uwierzył, że tak trzeba. Tego się rozsądzić po prostu nie da.